Siemano koniaro i koniarzu! W dzisiejszym opowiem wam trochę o nowej rasie koni, która czeka nas już niedługo, nowych świętach Star Stable, nowych umaszczeń fryzów.
Ekscytującym odcinku
Dodatkowo przejrzymy sobie jeszcze animacje nowych magicznych zimowych koni, które czekają nas już czwartego grudnia. Ostatnio omawiałam ich tylko modele, a dzisiaj przejrzymy sobie animacje. Oczywiście dziękuję moim trzem ostatnim subskrybentom, Fanka Flatter, Kulek oraz ForKids. Jeśli chcesz mieć możliwość pojawiania się w kolejnej liście na kolejnym odcinku, to dawaj suba, a my już lecimy do spoilera. No i pierwsze co mamy, spoiler Magic Winter Horses. Przyjrzymy sobie te magiczne konie, oczywiście u C Z Creations. Do wszystkich spoilerów będziecie mieli link w opisie, jak zawsze. No i mamy naszą Earik. Earik się będzie nazywać, dość ciekawe imię. W sumie nie wiedziałam wcześniej, jak będzie się nazywać. Mega mi się podoba ta grzywa, to zaplecienie i ta taka niechlujność jest taka po prostu piękna. Jest coś takiego wyjątkowego w tej niechlujności, naprawdę. Widać, że on jest taki dziki. Bardzo mi się podoba jego maść. No i mamy oczywiście jego maść magiczną, czyli reniferową, bym tak powiedziała. Piękne ma te rogi, piękne ma umaszczenie, naprawdę ja kocham te kropeczki i te tutaj szarawe momenty. Po prostu cudo. Jak na razie chyba jeden z moich ulubionych magicznych koni, widzowie, naprawdę. Tak się prezentuje, jeśli chodzi o detale, tak jak już mówiłam, ma jeszcze mega fajny warkoczyk z tyłu. Kocham te paseczki, tak samo jak u koników polskich, po prostu jest przecudowne.
Miodzio!
Jeszcze ta odmianka na pysiu i zielone oczka właśnie. Chciałam powiedzieć, że Hesperia ostatnio mnie przycisnęła, że on ma zielone oczka i ja tego faktycznie nie zauważyłam. On ma takie szaro-zielone oczka. Bardzo fajny detal i bardzo fajnie kolor zielony by do niego pasował, na pewno. Właśnie, a propos wspierających, dziękuję bardzo serdecznie moim wszystkim wspierającym. Tutaj wam się wyświetlają. Jeśli chcecie do nich dołączyć albo dołączyć na przykład do mojego klubu, to na dole macie przycisk wesprzyj. Piękne rogi, pięknego konia, naprawdę cudowny. I te raciczki, w sensie raciczki, kopytka. Właśnie, piszcie w komentarzu, czy konie są parzystokopytne, czy nieparzystokopytne, bo to jest podchwytliwe pytanie. Jak ktoś się zna na koniach, to dobrze odpowie. Jeśli dobrze odpowiesz, to przypnę ci serduszko, więc dawaj, zapauzuj teraz film i leć w sekcję komentarzy i się pochwal. No i mamy Hortensja, a hortensja po prostu, jak ten kwiatek, Boże. Strasznie dziwnie się to pisze. No i mamy oczywiście Saddle Brida. To jest ta maść srebrna, już mówiłam to ostatnio, maść gniado srebrna. No i oczywiście z tego co widzę, to jest nowy zimowy zestaw też na nim, na tamtym koniu też chyba był, z tego co dobrze pamiętam, ale spokojnie, jeśli chodzi o jakieś nowe zestawy, to jeszcze do tego oczywiście przejdziemy w kolejnym filmie. Tutaj mamy naszego jelonka, właściwie no on jest bardziej jelonkiem niż tamten. Tamten był reniferem, ma takie właśnie delikatne, malutkie różki, tak samo jak jelonek, też ma raciczki takie, że tak powiem. Ma taki nosek trochę dziwny, ale może być cute. Bardzo pasuje do jego właśnie odmianki też. No ja lubię ogólnie, jak jest koń ciemny, a ma jasną grzywę. Naprawdę lubię bardzo takie połączenia. No mi się oba te konie podobają. Dajcie znać, czy kupicie oba, czy wam się podobają te oba, czy chcielibyście mieć jednego, czy dwa, jeśli nie macie na przykład Star Coinsów. A jeśli chodzi o Wzbogacenie się w Star Stable. To już niedługo będzie poradnik, jak się wzbogacić za darmo w Star Stable w bardzo krótkim czasie, więc zasubskrybuj kanał, moi widzu, ponieważ jeszcze tak dużo z was nie subskrybuje kanału, a warto, ponieważ jest się wtedy na bieżąco i fajne jakieś nowe ciekawostki bądź jakieś lifehacki się pojawiają i od razu jesteście wtedy na bieżąco, bo dostajecie powiadomienie. Kurczę, te kropeczki też są fajne. Jedyne, co mi nie pasuje, to przy brzuszku taki prosta, te proste tutaj taki, prosta taka linia z tych kropeczek. Trochę jest zbyt to regularne moim zdaniem. Natura nie jest taka regularna, chyba nie aż tak, albo no po prostu mi coś może nie pasuje, może jest taka regularna czasem, no ale mamy tutaj też taką podobną linię i na przykład to mi trochę nie pasuje, no ale jeśli mam być szczera, no to tamten koń, tamten Arden mi się o wiele bardziej podobał, ale ten też jest bardzo spoko. Właśnie, ostatnio tego nie mieliśmy i ostatnio o tym nie wiedziałam, że będą magiczne zwierzątka do każdego z tego koni. No i mamy króliczka takiego jeleniowatego, jeleniowatego, sarenkowego, ale on jest mega On w ogóle jest bardzo podobny do tego królika z rogami, yy, kurde, zapomniałam, jak on się nazywał, Jack, Jack, coś Jackalope, coś takiego.
Cute.
On był szary i on był mega, i mi się mega podobał. W ogóle miał fajną kolorystykę i ten, trzeba przyznać, że ma o wiele jaśniejszą kolorystykę niż ten koń Saddlebred. Nie wiem dlaczego, bo ten Saddlebred jest dość ciemny, ale i tak jest bardzo cute i na pewno go kupię. No i jeśli chodzi o naszego Ardena, to mamy tego skrzata. Dawajcie znać, czy wasze mamy też mają bzika na punkcie tych skrzatów. Ja już zobaczyłam ewidentną epidemię skrzatów w jakichś sklepach typu Action, Teddy, nawet w Biedronce, jakichś tam po prostu zwyczajnych marketach te skrzaty znowu opanowały cały świat. Więc dajcie znać, czy macie takiego skrzata w domu i czy lubicie, bo może kolekcjonujecie. My przechodzimy już do drugiego spoilera i jest to Black Friday. Black Friday, z tego co wiem, to jest teraz w piątek, czyli to będzie chyba trzydziesty albo dwudziesty dziewiąty, nie jestem pewna, pewnie wam się tutaj wyświetla. No i oczywiście u C C Creations wszystkie te filmy, które dzisiaj będziemy oglądać, są u C C Creations. No i będą kolejne przeceny w związku z Black Friday na konie. Mam nadzieję, że to będą kuce Dartmoor. Nie ukrywam, nie widziałam jeszcze tych przecen, ale modlę się o kuce Dartmoor, naprawdę. Dobra, co my tu mamy? No nie widzę tutaj kucy niestety, ale tutaj chyba dalej jest kolejny bazar. A nie, tu jest coś tam innego, dobra, nie będę sobie spoilerować. Mamy Pasofino, bardzo fajna rasa, lubię ją, uwielbiam. Andaluzy, no spoko, Luzytany mniej, ale mamy właśnie Holendry, o ile mnie pamięć nie myli. No i konie fińskie. Konie fińskie dużo razy były na przecenie, jakoś chyba, chyba ludzie nie chcą go kupować, skoro Star Stable już chyba trzeci czy czwarty raz daje na, na przecenie. Tak czy siak, yy, no chyba ja mam wszystkie konie, które chciałam, może ewentualnie się zastanowię nad Holendrami, ale zobaczę, bo Pasofino mam chyba praktycznie wszystkie. No Andaluzy są bardzo fajne. Jest taki fajny kasztanek Andalus. O właśnie, ja się zastanawiałam nad tym, no ale Andaluzy jednak już są troszkę starsze, więc nie wiem, wątpię, że się aż tak skuszę na ten bazar, tak szczerze. Przejdźmy sobie do następnej jakiejś rzeczy, która nas czeka a propos, a propos chyba Black Friday, dwudziestego siódmego listopada. U, będzie wyścig ujeżdżeniowy, tak samo jak na święcie ekwestriańskim i on chyba będzie na stałe i on będzie w dworze Srebrnej Polany. To ma sens, a nie w stajni Jorvik, ponieważ no baronowa organizowała zawsze te ujeżdżeniowe zawody i będzie zupełnie nowy przejazd z tego co widzę, jest zupełnie inny niż na święcie ekwestriańskim, więc znowu będę pewnie się mordowała z tym przejazdem. <laughs> Dajcie znać, czy wy lubicie robić te przejazdy, bo ja ich nienawidzę, ale przynajmniej dają dużo punktów. Tak czy siak, z tego co rozumiem, to on będzie tutaj na stałe i bardzo fajnie, bardzo mnie to cieszy. Prawdopodobnie będzie dawał dużo punktów, co najmniej dwieście pięćdziesiąt, mam taką nadzieję. No i będzie w dworze Srebrnej Polany i to bardzo pasuje, tak szczerze, bardzo moim zdaniem to pasuje. W ogóle fajnie, że tutaj C C Creations wrzuciła nam całe nagranie tego przejazdu, bo możemy się go tak naprawdę nauczyć. I z tego co widzę, to są zupełnie nowe animacje przechodzenia przez te kółka. Jest ona bardziej zaawansowana, fajnie, bo widać, że S S O się rozwija. Szkoda tylko, że kosztem naszych pieniędzy, no ale przynajmniej się rozwija, bo są gry, które nie są aktualizowane, a niestety ciągną pieniądze. Ja jestem wdzięczna za to, co mam, tak czy siak. Zanim przejdziemy jeszcze do kolejnego spoilera, to chciałam wam bardzo serdecznie powiedzieć jeszcze o nowych fryzach. Nowe fryzy, które będą w Star Stable już niedługo. Znowu dzięki Discordowi dowiedziałam się o tej nowej, świeżutkiej informacji, oczywiście od Hesperii. Hesperia naprawdę, jeśli chodzi o jakieś informacje, to ona zawsze tam wrzuca, więc zapraszam bardzo was na mojego Discorda. Oraz jak już tu jesteście, to zapraszam też na Instagrama, bo na Instagramie też często was się pytam o jakieś rzeczy. Możecie dzięki temu wystąpić w odcinku, więc serdecznie zapraszam. Wszystkie linki będziecie mieli w opisie. No ale wracając do tych fryzów. Fryzy będą sportowe i będą miały nowe maści. Tutaj nie ma jeszcze tych maści, ale są pliki. I podejrzewam, że te sportowe maści będą bardzo podobne po prostu do tych fryzów sportowych, które mieliśmy już wcześniej. Jeśli wiecie, to na średniowiecznym święcie ostatnio dołożyli nam siwego fryza i teraz podejrzewam, że będzie kary fryz z jakimiś odmiankami białymi, tak samo jak były te stare fryzy, tutaj wam się teraz wyświetlają. No i wydaje mi się, że głównie będą to łaciate fryzy, aczkolwiek zobaczymy, na pewno jak coś nowego się pojawi, to dam wam znać w najnowszej aktualizacji bądź w jakimś najnowszym filmie. A my już sobie przechodzimy, moi kochani, do Big Spoiler Winter Event. Nowe święta, właściwie święta tego roku, święta zimowe dwa tysiące dwudziestego czwartego. Święta zaczną się czwartego grudnia, a skończą ósmego stycznia, więc aż ponad miesiąc będziemy mieć to święto. Ja się mega jaram, uwielbiam po prostu je. I indeks, o co chodzi? Event calendar. Nie mam pojęcia, o co tutaj chodzi, tak szczerze. A nie, to jest chyba odnośniki do filmu, nieważne. I co, mamy nową drogę pioniera. W ogóle dajcie znać, jak wam idzie z drogą pioniera. Ja już się coraz bardziej zbliżam do tego siodła, więc na pewno zanim się skończy, to zdążę. No i mamy właśnie, chciałam tylko powiedzieć, że mamy taki mikołajkowy strój, taki troszeczkę, kojarzy mi się on z takim filmem, zapomniałam, jak on się nazywa, ale tam tańczyły takie Mikołajki. To jest taki nastoletni film, że tak powiem. Jak go nie oglądaliście, to śmiało zachęcam was, to jest taka komedia. Zdziwiłam się tak szczerze, żeby pani Mikołajkowa w Star Stable, no coraz bardziej grubo jest w tym Star Stable. Dalej, a poza tym Mamy tam, o, nauszniki mamy właśnie, tam nowy sprzęt oczywiście, typowo rzeczy poboczne, które mieliśmy po prostu wcześniej, więc nic nowego poza tym strojem i tym sprzętem. Tutaj mamy sprzęt nowy jeździecki, westernowy. Nie ukrywam, że czarnych siodeł westernowych to ja mam chyba z trzy i na pewno nie będę kupować tego. Chyba że to jest ten zestaw za te pioniera, no to tak czy siak jest dostanę. Tutaj mamy naszą Mikołajkę już wcześniej wspomnianą w zielonych oczach. W tym stroju mamy oczywiście nauszniki. Nauszniki jest to nowa rzecz, trzeba przyznać, że Star Stable nigdy, nigdy wcześniej nie robił nauszników, z tego co wiem, więc jest to nowy całkiem itemek. Oczywiście będziemy mieć rankingi czempiona nowe, świąteczne, tak samo jak to było na normalnych rankingach oraz na Halloween. Mi się niestety nie udało ostatniego zdobyć. Dajcie znać, ile wam się udało zdobyć tego rankingu na Halloween. Chętnie w ogóle poczytam. Bardzo mi się podoba ta ze śnieżynką. Prezent też jest ok. Pingwinek to jest bardzo taka powtórka, jeśli chodzi o tą halloweenową czaszkę, moim zdaniem. Choinka jest to taka klasyczna, ale jednak trochę mniej mi się podoba. O, jest bałwan z piłą i z siekierą. Dobra, to mi się podoba. No nie. Rozetę z gnomem? Nie, widzowie, tylko nie rozeta z gnomem. Proszę was, nie dość, że wszędzie w sklepach jest ten gnom, to teraz Star Stable też. Ta rozeta jest super, aczkolwiek mi się nie podoba troszeczkę te rogi. Wykonanie tych rogów mogłoby być lepsze, ale oczywiście jest to nasz magiczny reniferowy Arden. Akurat tą rozetę bardzo bym chciała, tylko no jedyne co, to trochę mi nie pasują te rogi, mogliby je zrobić trochę lepiej. No i przejdźmy do... O Boże!
Mój.
Przejdźmy do...
Kustomizacji świątecznej stajni.
To jest jakiś kosmos, widzowie. Zbankrutuję w te święta, a jak to widzę, a to jest tylko jedna kustomizacja, to ja się zesram ze szczęścia po prostu. Boże, lodowisko w myjce, like bro. I jeszcze będziemy mogli ulepić bałwana.
Bałwan.
Jezu, ale to jest takie klimatyczne, takie świąteczne, fajny jest ten dywanik. Ale dobra, zobaczymy, czy coś jeszcze. Uuu, mi się kojarzy z jakimś, nie wiem, z jakimś jordyckim, czy jakimiś wikingami ten znak, nie wiem dlaczego. Nie wiem, co to ma wspólnego ze świętami, ale jeśli wiecie, to możecie napisać w komentarzu. A, i tu jest Moorland, to drewniane, a tamto to było Brick Heaven, dobra. No i tutaj w Moorland mamy te tapety fajne, takie cukierkowe, bym powiedziała. Obawiam się trochę. Uuu, probably not finished. A, okej, dlatego takie dziwne są kreski. Ja myślałam, że to jest taki design, ale to jest napisane, że prawdopodobnie jeszcze to nie jest skończone, dlatego w ten sposób to wygląda. Aczkolwiek powiem wam, że fajne. Ja bym no, nie wiem, czy bym to wybrała, ale fajny nawet wzór. No i znowu będzie trzeba celować chyba w Moorland w te ciekawsze, bo wątpię, że Brickhaven będzie miało teraz takie fajne wzory jak ostatnio. Totalnie vibe Zakopanego to jest. Takiej karczmy z Zakopanym. No i mamy naszą zimową wioskę wyczekiwaną przez wielu z was, z tego co czytałam przez te lata, jakie są na YouTubie, to wasze ulubione święto chyba Największa ilość z was pisała, że to jest wasze ulubione święto. Napiszcie koniecznie, jak jest wasze ulubione święto w Star Stable, bo może się coś zmieniło, może statystyki się pozmieniały, chętnie poczytam. No i mamy oczywiście, o, tutaj jest cały spoiler do tego, co będziemy mieć w kalendarzu adwentowym. Szczerze, nie wiem, czy ja chcę to wiedzieć. Chyba poczekam, aż to będzie już ta wioska i po prostu sobie wtedy popatrzę. A, i tak już mi zaspoilerowali tutaj, że to jest ten set, który będzie pod choinką. A czy to nie jest ten set, który oglądaliśmy już na spoilerach? Wydaje mi się, że tak, tak, to jest ten. O Jezu, i on będzie pod choinkę, ale super, ale super. Boże, nie będę musiała wydawać Star Coins, a to jest chyba zestaw, który najbardziej mi się w tym roku podoba. Po prostu kocham go. Pamiętajcie w ogóle, że jak będziecie odbierać te kalendarze adwentowe, to jak na przykład nie będziecie, nie wiem, szóstego grudnia w Star Stable, albo siódmego, albo nawet przez ileś dni, to dopóki zimowa wioska się nie skończy, możecie nawet ósmego stycznia odebrać te wszystkie rzeczy, czy tam siódmego, bo ósmego się kończy już zimowa wioska, więc nawet jeśli nie będziecie od grudnia do stycznia odbierać, to ważne, żebyście siódmego stycznia odebrali wszystkie rzeczy. Mamy oczywiście pingwinka, który strasznie mi przypomina tego pingwinka z zoo, który był memem ostatnio, on teraz jest już chyba dużym pingwinem. Tutaj wam się wyświetla, oczywiście zapomniałam, jak on się nazywa. Pierwszy tydzień, aktywności i zestawy. Okej, no dobra, będzie rzeźbienie w lodzie jak zawsze. No, zorza polarna jak zawsze. O, championship, spoko. Nie gadajcie, że już od czwartego będą te magiczne konie. O kurka! O, tutaj mamy taki jeszcze zestaw. Tego zestawu nie kojarzę, ale bardzo mi się podoba. O Jezu, jaki on jest miłosny i taki czerwoniutki, ale ten czaprak jakby hear me out. Ten czaprak. Oj, mamy zestaw na naszego renifera. Jest fajny, ale obawiam się, że mam lepsze rzeczy na niego. W sensie czaprak na pewno sobie kupię. Siodło mamy bardzo podobne, ale nie wiem, zobaczymy, jak ten szary będzie się wpasowywał, bo może ten, co mam z beżowym, nie będzie aż tak pasował, ale czaprak, futerkowy czaprak, on jest przesłodki, przecudowny. Strój dla nas jest taki zwyczajny, trochę taki szarobury, trochę taki mało kolorowy, więc ja raczej nie będę celować w ten zestaw aż tak, oprócz czapraka. Jest to jakiś set, który jak widzicie nie ma jeszcze tekstur, więc to będzie zupełnie co innego i tu będzie jakaś gwiazda. Podejrzewam, że to jest gwiazda betlejemska i te sprawy, wiecie, że to będzie żółte, więc wydaje mi się, że to będzie trochę klimat idę do stajenki, gdzie Jezus się narodził, więc będę taki granatowo-żółty, bo gwiazdka i te sprawy, wiecie, w ogóle ten zestaw mi się wydaje, że on będzie po prostu uosobieniem piosenki Świeć Gwiazdeczko Mała Świeć. No i mamy oczywiście stare konie magiczne i mamy lepkusiena!
Lepkusien wróci!
Wy co nie macie lepkusiena, naprawdę musicie w tym roku zakupić lepkusiena. Jeśli nie widzieliście lepkusien vibe, to koniecznie wbijajcie na ten film z zeszłego roku, bo to naprawdę jest najśmieszniejszy film ze Star Stable o lepku sienie, o zimowej wiosce, jaki w swoim życiu zobaczycie, więc link będziecie mieć w opisie oraz tutaj może na górze wam się wyświetli. Boże, znowu zestawy. A, to jest ten taki wełniany zestaw. Dobra, to to już oglądaliśmy. Ten zielony też oglądaliśmy. Tak, to jest ten drugi, który jest odpowiednikiem tego pomarańczowo-brązowego, że tak powiem. Tego nie było. Był taki zestaw, tylko bardziej różowy, chyba w zeszłym roku albo dwa lata temu. Teraz zrobili, widzę, niebieski, ale zaraz, zaraz, bo ja tu, ja tu złapałam laga. Dlaczego ten strój ma na sobie gejową flagę? To jest flaga gejów. Spoko. W sensie, ja toleruję wszystkich i tak dalej, tylko jaki to ma związek ze świętami? <laughs> Dobra, dobra, taki żarcik, wiecie. O, ja nie mogę. Sylwestrowy zestaw to jest jakiś game changer. Oh my god. Kocham go. Te gwiazdki, te detale. To siodło i czaprak, widzowie. Coming next year. Co będzie? Uuu, następny. <gasps> Oh my god. Ja nie lubię różowego, jak wiecie. Ale, ale, look at this. Look at te ćwieki tutaj z boku i ta krata i ta płaszczka jest przecudna.
This.
Te brokatowe końcówki to jest miód. Uwaga, widzowie, tutaj nam nową rasę zaspoilerowali. W sensie, ja wam mówiłam ostatnio, jakiś czas temu mówiłam o nowych rasach koni. Między innymi miał to być Criollo, z tego co pamiętam. I będzie piętnastego stycznia ten Criollo. Jeszcze nie wiemy, jak będzie wyglądał, ale on chyba był grubszy, albo mi się wydaje, nie wiem, teraz nie pamiętam. Ale już piętnastego stycznia będą całkiem nowe konie znowu. A propos nowych koni, to zaraz przejdziemy jeszcze do innej rasy koni, która czeka nas chyba jeszcze w tym roku, z tego co wiem. Hold your horses, zaraz przejdziemy do jeszcze kolejnej rasy, bo o tej Criollo trzeba przyznać, że nie wiedziałam, że już będzie piętnastego stycznia, teraz się dopiero dowiaduję. Kurde, ciekawi mnie, jakie będą te konie. Moi kochani widzowie, jeśli interesują was konie, a nie widzieliście jeszcze filmu, jak spędzam dwadzieścia cztery godziny w stajni, a działo się tam naprawdę dużo ciekawych rzeczy, dużo gier i zabaw z końmi i nie tylko. Zapraszam was bardzo serdecznie, link będziecie mieli w opisie oraz tutaj na ekranie wam się wyświetla. Bardzo fajny film, nawet jeśli nie jeździcie konno. Dobra, kochani, więc tyle jeśli chodzi o filmiki od C C Creations, a teraz największy news tego roku, moi kochani. Będzie całkiem nowa rasa w Star Stable, ale to nie jest zwyczajna rasa w Star Stable, ponieważ to jest krzyżówka dwóch gatunków. A i sorry, bo teraz widzę, że Star Stable napisało, że to nie będzie jednak w tym roku, tylko będzie w następnym roku, a jest to oczywiście muł. Tak dokładnie, będzie w Star Stable muł. Dwa, trzy dni temu, jak to nagrywam, chyba dwa dni temu, dodało na swoje Instastory, że już w przyszłym roku na Jorvik przywita muł, czyli osło koń, bo tak naprawdę muł to jest krzyżówka konia z osłem.